Siema, tutaj Koza, kanał Koza Sport, witam was w kolejnym odcinku Pod Lupą. Zanim zaczniemy, jeśli chcecie kupić coinsy, to oczywiście zapraszam was do Thanks for Trade, wszystkie potrzebne linki macie na dole w opisie. Jeśli spodoba wam się ten odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, bo to jest naprawdę ważne, wiem, że ja często o tym przypominam, ale raz, że to motywuje, a dwa, że pomaga tym filmom rozejść się w szerszej publiczności, nazwijmy to, ale dobra, już dosyć tego gadania, czas przejść do zawodnika. Dziś sprawdzamy sobie Marco Reusa. No i zaczynamy od tych statystyk na karcie, które wyglądają naprawdę dobrze. 91 tempa, 86 strzałów, 84 podań, 86 dryblingu i 65 fizyki. Dodajmy do tego jeszcze wysoką średnią pracowitość, 4 gwiazdki sztuczek, 4 gwiazdki słabszej nogi. Słuchajcie, w tym momencie powinienem powiedzieć ale i wymieńcie jego wady, ale tak naprawdę ja jego wad nie widzę. Oczywiście są rzeczy, które mógłby robić lepiej, ale nie ma nic, co by robił tak naprawdę źle. Wszystko jest na naprawdę fantastycznym poziomie. I no jasne, na przykład gdyby miał wyższe statystyki strzałów, to strzelałby lepiej, to jest zrozumiałe, ale naprawdę nie ma czegoś, co by moim zdaniem było wadą w tym zawodniku, więc przejdźmy do zalet. Moim zdaniem największą zaletą tego zawodnika, poza jego szybkością i tak dalej, jest to curve, podkręcenie. Jest on mistrzem strzałów finezyjnych, po prostu to, co on wyprawia, jest niesamowite. Niestety, oczywiście, tak jak to zwykle bywa, nie mam tego w klipie, bo jak chcę coś takiego zrobić, to i nagrywam, to nie wychodzi, ale naprawdę spróbujcie sobie z nim zejść z lewej strony do środka boiska i uderzyć po dłuższym rogu, wyjdzie wam to naprawdę fajnie. Wykończenie tego zawodnika jest na poziomie 85, naprawdę fantastyczne i dzięki temu wykończeniu stawiam go czasami na napastniku, na 7 zgraniach. Zobaczycie zresztą taki skład, gdzie będzie właśnie Marco Reus, jeszcze inny pomocnik na 7 zgraniach. To, co oni robią, jest niesamowite. Reus ma wysokie wykończenie, świetne tempo, naprawdę balans, wszystko jest praktycznie na zielono, co zresztą widzieliście. I to pozwala mu grać praktycznie na każdej pozycji ofensywnej. Zresztą kiedyś nawet miał kartę napastnika, co też widać po jego zachowaniu na boisku, jakkolwiek by to nie brzmiało, bo to tylko gra komputerowa, ale naprawdę potrafi on się znaleźć na świetnej pozycji, czy to w pomocy, czy w ataku. Zejścia ze skrzydła są po prostu zabójcze, ale też to, co robi na szpicy. No, ja jestem osobiście zachwycony tym zawodnikiem, ponieważ jest to ktoś idealnie w moim stylu i nawet jeśli, nie wiem, uważacie, że jest troszkę za słaby fizycznie dla was, chociaż 65 fizyki to jest naprawdę niezły wynik jak na skrzydłowego, to spróbujcie go sobie, bo jego szybkość, jego technika pozwalają uciekać rywalom bez problemu, a nawet jak was ktoś złapie, to nie przewraca się on od razu, tylko jest w stanie utrzymać się na nogach, co jest też ważne. Naprawdę ten zawodnik ma w sobie wszystkie cechy idealnego skrzydłowego, ma właśnie ten dribbling, ma to tempo. Jedną rzecz mógłby mieć 5 gwiazdek sztuczek, no ale na niej nie zasługuje zbytnio, więc dlatego nie ma ich na karcie. Jest po prostu fenomenalny, widzieliście przed chwilą to zejście Z lewego skrzydła to jest coś znakomitego. Jedna jest jego no, wada taka dla nas, użytkowników, że jest on zawodnikiem naprawdę drogim, ponieważ kosztuje 171 tysięcy, ale słuchajcie, jest on naprawdę wart swojej ceny. Tak jak są zawodnicy drodzy, zupełnie nie warci pieniędzy, które na nich wydajemy, tak Marco Reus jest naprawdę warty każdego, po prostu każdego tego coinsa, dlatego serdecznie go wam polecam, jeśli macie możliwość, to pozbierajcie na niego, jeśli chcecie, to możecie oczywiście kupić coinsy i sobie nim zagrać, bo jest to ktoś, kto daje ogromną przyjemność z gry, więc serdecznie go wam polecam, no i mam nadzieję, że podoba wam się ten odcinek, jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, jeśli jesteście nowi i możecie teraz też kliknąć w kartę Diego Costy, żeby zobaczyć poprzedni odcinek pod lupą właśnie o hiszpańskim napastniku z Chelsea Londyn. Tak więc to był Koza, kanał Koza Sport. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie. Piona!